Więc siemaneczko, jak już tu jesteś, zostaw coś po sobie, witam Ciebie serdecznie w naszym Wiedźminie. Robimy dzisiaj sobie turniej pięściarski.
Tysięcy dziurawych beczek!
Dawno się nie byliśmy na pięści, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Weźmiesz udział?
Nie
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Okej. Zawsze możemy podbić tą stawkę i zarobić, nie?
Dobra. Mieli...
Aha, sam jesteś pisałem, chcesz się bić, a nie gadać. Chcesz się bić, a nie gadać.
Nie lubię kłapać dziobem bez potrzeby. Wolę inne argumenty.
I tyle. Dawaj. Oj. Mówię, dawno się nie biliśmy, musimy wyczuć, jak to w ogóle działa, nie? Trochę mu zeszło. Okej, no i jakoś idzie, nie? Dobrze jest, jak on się właśnie zamachuje, to wtedy szybkim atakiem. Oj. O, teraz damy radę? Pewnie, że damy. O, ale było blisko.
Wiedźmin jest mrukliwy i na żartach zna się mało, ale bije tęgo! Geralt wygrał ze Szczotą!
I ze szczotą to normalnie.
Jeszcze dwóch przeciwników przed tobą, zanim będziesz mógł stanąć do walki z mistrzem. Cicha moc zazwyczaj jest w górnym mieście, niedaleko za...
Dobra, on nam powiedział, gdzie jest reszta, żeby się z mistrzem rozprawić, jak się ich pokona dopiero. Więc lecimy po nich.
Tu roboty nie znajdziesz, a raczej zapłaty za robotę.
Panie Wiedźminie, ponoć jesteś bardzo bity. To jak, Wiedźminie? Zmierzysz się z cichą mocą?
Si.
Wyzywam cię na pojedynek.
Jaka maseczka?
Mhm.
Kobitka to jest, tak?
Szlachetne panie, cni panowie! Za chwilę rozpocznie się walka!
Walczymy z kobitką, no cóż. O, jest silniejsza.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Ej, no, jest dobra. Ona jest już... Jest silniejsza. No, dała mi popalić.
Wiedźmin! Wiedźmin!
Patrz to, no. Muszę być zwinny. No, będę czekał, aż się będzie machnąć, ale jak ona mi wypaskudzi, to nie ma na co czekać. Okej. Staram się ją wyczuć, żeby być zawsze szybszy, ale jest silna. Takie proste, nie? Trzy proste. Oj, dostanę. O. Dobra, trafiłem. Jeden strzał i padam, nie? Ale jestem szybszy. Okej.
Panie i panowie! Wiedźmin pokonał w pojedynku nieustraszoną cichą moc! Co to była za walka! Rycerz jest wolny od ślubu i może teraz pokazać twarz.
Mocny masz cios. Gratuluję.
Dzięki.
Chcesz coś jeszcze dodać? Coś o tym, że jestem kobietą?
A po co miałbym dodawać? Przecież mamy XIII wiek. Nikogo nie dziwią już nawet kobiety handlarki.
Nie będziesz mówił, że z babą walka to nie honor?
Tak mówią tylko ci, którzy boją się przegrać z kobietą.
Świetnie się spisałeś. Teraz już tylko kolos stoi ci na drodze do walki z samym mistrzem. Znajdziesz go na największym dziedzińcu San Sebastian.
Idziemy po kolosa.
Kawki!
Wiesz, jaka powinna być flaga księstwa? Biało-czerwono-różowa.
Kurde, podoba mi się ten rynsztunek, naprawdę ta zbroja. Ten czerwony taki właśnie jak u tego, u Lamberta. Na ten sam wzór robiony. Plus jeszcze te czerwone właśnie pochwy. Taki bordowy w sumie od tych mieczy, te ćwieki. No, ma to klimacik, podoba mi się. Dobra, tutaj pewnie po lewo, okej, widzę. A nie. Źle poszedłem. Nie no, tędy, ale gdzieś trzeba tu wejść, nie? Do góry. Dobra, tędy mi pokazuje. Okej.
Wow!
Wiedźmin, prawda?
To ej, panie Wiedźminie!
Kolos.
O, ten mi wygląda na takiego, który by chciał się bić. Ej, białowłosy, zmierzysz się z kolosem?
<laughs> Maleńki, nie?
Dobra, bijemy się.
Nie, to nudne, nie chce mi się. Jestem dla ciebie za szybki. Raz cię walnę i leżysz. Co to za sport?
Nie chcesz walczyć? To po co to całe zawracanie głowy? Marnujesz mój czas.
Dobra, dobra, co się tak nadyma? Jesteś Wiedźminem, co nie? To zrobimy tak. Zbijesz 3 moje ciosy, wygrałeś. Ale ty sam nie uderzasz. Zbijasz dopiero, kiedy ja będę uderzał, jasne? Jak ci się uda, to jeszcze z dobrego serca podwoję ci stawkę.
Taki jesteś hojny?
Nie, po prostu wiem, że ci się nie uda. Nikomu jeszcze się nie udało. Jestem za szybki. To co? Zbijasz 3 razy?
<laughs> Zbiję twoje... Spróbujemy, nie?
Dobra. Zbiję twoje ciosy bez najmniejszego problemu.
Poważnie? No, teraz to rozumiem. Wreszcie się znalazł ktoś, kto czuje sportowego ducha. Pamiętaj, zbijasz dopiero, kiedy ja wyprowadzę cios. Stanie z podniesioną gardą się nie liczy.
Czyli musimy szybką kontrę zrobić podczas ciosu, nie?
Panie i panowie, zaczyna się bardzo ciekawe starcie. Wiedźmin podjął wyzwanie kolosa.
Okej. Ojej. <laughs> Dobra, pomyliłem.
Za szybko dla ciebie, co?
Okej, raz. Dwa.
Aj! Kurczę, było blisko.
Wiedźmin nie...
Co było?
Chciałbym to jeszcze raz powtórzyć. Mam nadzieję, że możemy. Pomyliłem w ogóle, bo najpierw L2 klikałem.
Dobra.
Znaczy L1, a nie L2.
Tak.
Okej.
Nie.
Dobra, on szybko wyprowadzi cios. Okej. Nie, nic nie udało się.
Bijaj, dziadu!
Kurwa, co to było? To była żenada, nie ma o czym gadać.
Wiedźmin!
Najgorzej, że on ci tak od razu
Nie gadam z tobą.
do rogu bierze.
Dobra.
Ej, no.
Nie.
Chciałem za więcej siana.
Tak.
Nie.
Ten narożnik jest przerąbany, nie?
Bijaj, dziadu!
Dobra, raz. Dwa.
Za szybko dla ciebie, co?
No, ile mam czekać?
Kurde. Kurczę, no. Słabo, słabo mi to wychodzi. Jest szybki, jest szybki, ale jest to na pewno wykonalne.
Wiedźmin!
Nie gadam z tobą.
Czyli co, już jesteśmy na minusie i już nie odbijemy się od tego, co wpakowaliśmy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Tak.
Nie.
A nie...
Dobra, zbijanie ciosów. Dawaj. Pyk. Nic.
Bijaj, dziadu!
Okej, raz.
Za szybko dla ciebie, co?
Dwa. Trzy. Udało się.
Niesamowite. Wiedźmin zbił uderzenia kolosa! Nikomu wcześniej się to nie udało.
Twoja dola.
Dzień.
Jestem pod wrażeniem. Takie coś się nie zdarzyło od lat. Właśnie zdobyłeś prawo, żeby wyzwać samego mistrza. Znajdziesz go w dokach.
To lecimy. Tak szczerze w ogóle nie wiedziałem, że można robić te zbicia, że właśnie jak kontrę. Fajnie.
Żeby mi się tak chciało.
100 dostaliśmy tylko. Idziemy po mistrza. Mistrz pięściarski. O! Gdzie my tutaj skoczyliśmy?
Ciężko, ciężko na służbie.
San Sebastian.
Dobra, już jesteśmy blisko. Pewnie zaraz będzie ich słychać. 3, 2, 1.
Oj, oj, błąd.
Kurwa, jaki on szybki!
A to co? To ten biały Wiedźmin.
Biały wyzim?
Geralt. On ponoć tego, no.
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
Tak. Przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się raz trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
<laughs> Przyjemniaczek, nie?
Tak, wyzywam się.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Aha.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
<laughs> Piję.
Panowie!
Możemy zaczynać.
<laughs> Ten głosik, nie? O, zaczynać! O Jezu. Śmiesznie będzie.
Jak się ścieknę, to ci jebnę.
O, zbiliśmy. Nauczyliśmy się zbijać.
A ktoś mi tu zelnie zaripostował.
Ale mi wypaskudził. O nie! Na 2 hity jestem? Na 3 hity. O Jezu, masakra, pijany mistrz, kurwa.
Dobrze.
<laughs> Dobre.
Prawo tutaj jest sprawą prostą. Awantury karane chłostą.
Ej no. Co, nie mogę teraz?
To co?
No, dawaj, dawaj. <laughs> Dobry ten Wiedźmin jest, nie? Pijany mistrz. To jest nasza kultura. Okej.
A ktoś mi tu celnie zaripostował.
Oj.
Jak się ścieknę, to ci jebnę.
Ja cię. Jest silny, nie?
Dobrze.
Najgorzej, że to wszystko.
Spierdalaj.
Aha.
To co?
Może...
Jak się sieknę, to ci jebnę.
Aj, nie byłem szybszy.
A ktoś mi tu selnie zaripostował.
Ja wolę właśnie te wejścia w ciosy, nie? On wyprowadza cios, a ja robię szybki cios. I na dwa razy, nie więcej. I cofka. Wtedy nawet jest łatwo.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
O.
A ktoś mi tu selnie zaripostował.
Nigdy się nie nauczycie.
Okej. Jeszcze raz. O, patrz to. Mamy go? Nie. Teraz. No nie! Przed twarzą mu po prostu machnąłem.
Dobrze, że
Oh, było blisko. Mamy już patent, nie?
ze mną się nie napijesz?
Dobra. No było tak blisko, to już wiemy, że zaraz to zrobimy.
Wiedźminie! Ze mną się nie napijesz?
Ej, no czemu ja mogę tak...
To co?
Kurde, ale trochę siana tu poszło, nie? Nie ma co się oszukiwać.
Możemy...
Dobra, taktyka pijanego mistrza. Nie, no na start taką plombę dostać.
A ktoś mi tu selnie zaripostował. Jak się sieknę, to ci jebnę.
Ten półdystans jest też dobry właśnie, że jedna cofka. Oj. Muszę poczekać na jego cios, a nie, że jak on jest w gardzie, bo wtedy nie wyjdzie to. O, jestem na strzała.
A ktoś mi tu selnie zaripostował. Jak się sieknę, to ci jebnę.
Albo on, albo ja. Ej, no znowu przed twarzą zrobiłem mu cios i nie dostał. Halo. Kurde! No, ale jestem w plery. To już na pewno nie jest, że tak powiem, korzystne finansowo. Patrzcie, nic nie można zrobić.
To co?
Może...
No i plomba na twarz.
A ktoś mi tu selnie zaripostował.
Jak cię sieknę, to ci jebnę.
Wygląda to nie najgorzej, nie?
A ktoś mi tu celnie zaripostował.
O! Najgorzej.
Jak cię sieknę, to ci jebnę.
Jeszcze raz. Mamy dziada. Jesteśmy mistrzem tu są.
Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego.
<laughs>
Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa! Oto twoje trofeum.
Oho. Możemy sobie w Bianco Corvo położyć.
Jak się nie napije, to się nie podzieje.
Tak? Dobrze ja to powiedziałem? Bianco Corvo? Corvo Bianco. <laughs> Przeszukaj piwnicę. Dokładnie, teraz musimy tam w ogóle się dostać do naszego tutaj. No ale... Po ciemku pijanym przez sady. O, jest typowo słowiańskie experience. Właśnie coś w piwnicy mamy do wzięcia z naszej winnicy. Coś zostało tam właśnie znalezione. I tak naprawdę to przywrócenie do dawnej świetności? Pewnie będzie potrzeba jeszcze jakichś pieniążków na to.
No, może powinienem tu przyjść w innej okazji, ale już jestem tu, to zrobimy co trzeba. Co tu jest? To jest piwnica. Okej.
Ciekawe. Coś chyba jest za tą ścianą.
Patrzcie.
Laboratorium. Widać, musiał tu też kiedyś mieszkać jakiś alchemik.
Oho. Dawno nie żyję. Nurtuje cię zapewne pytanie, dlaczego ukryłem przed światem mój wynalazek? Dlaczego nie rozpowszechniłem tej formuły? Cóż, powiedzmy, że zawsze byłem nieco ekscentryczny i zawsze wierzyłem, że to ślepy los, a nie ludzie sami w sobie determinują swoje przeznaczenie. Poza tym nie doczekałem się potomków, a nie chcę powierzać mego dzieła byle komu. Dlatego doszedłem do wniosku, że ukrycie mego stołu będzie najlepszym wyjściem, a reszta załatwi za mnie los. O ile moja teoria jest prawdziwa, sprowadzi kogoś, kto nie tylko będzie miał użyć mojego wynalazku, ale komu sprawi on radość i pożytek. Czy mam rację? Zobaczymy. Aha, tutaj uzupełniam, tak? Aha, dodatkowy ładunek. Patrzcie, ile mamy teraz ładunków. O panie. Aha. Te mutageny przez upiora, nie? Możemy... Nie, mamy wtedy dużo zielonych mutagenów na przykład. Teraz mamy niebieskie. Z mglaka. I to nam też pomoże na pewno z tym. Z potrzebą mutagenów do naszego tam poziomu, nie? O to mi chodzi. Tu też potrzeba mutageny do tego, nie? Większy czerwony mutagen na przykład. Każdy śmiertelny cios zadany mieczem powoduje rozczłonkowanie przeciwnika. Fajnie to jeszcze z tym młynkiem, nie? Dobra, no takie tutaj rzeczy właśnie. O, patrzcie, co tu jest. O, rzeźnik z Blaviken 15. Panie. Bogactwo. Bogactwo. A tu co? No to są pieniądze, nie?
Ty, a tutaj coś czerwonego było? Tak miałem wrażenie, nie? Że jak skakałem... Aha. Tam było taka poświata czerwona, ale nie wiem. Aha. Fajnie. Na pewno to kosztuje. Gdzie jest mój majordomus?
Wiesz coś o laboratorium w piwnicy? Któryś z poprzednich właścicieli interesował się może alchemią?
Laboratorium? Alchemia? Nic mi o tym nie wiadomo. Ale tuszę, że dla Wiedźmina to może być ciekawe znalezisko.
Rzeczywiście, jest. Było zamurowane, a wyposażenie jest dość wiekowe, więc pewnie należało do kogoś, kto zajmował Corvo Bianco, zanim zacząłeś tu pracować. Ale ten ktoś bez wątpienia znał się na rzeczy. Są tam menzurki i kolby ze smoczego szkła, destylatory, sublimatory, węgerometry.
Jaśnie pan wybaczy, ale kompletnie na tym się nie znam.
Chodzi po prostu o to, że ten sprzęt to prawdziwe cacko. Wybitne dzieło alchemicznego rzemiosła. Jeśli miałbym porównać wytwarzanie mikstur w tym laboratorium albo nad ogniskiem, to nie ma porównania.
A zatem jestem jeszcze bardziej kontent, że jaśnie pan go odkrył.
Super, nie? Komu się przyda, to jak nie mi.
Zaczyna mi się tu naprawdę podobać. Może kontynuowalibyśmy remonty. Co o tym sądzisz, Barnabo Bazyli?
Naturalnie.
I spójrzmy.
Zgadzam się.
O, jest lepsze łóżko, tak?
Dobrze.
Aha. Premia do żywotności.
W rzeczy samej.
Czyli pełno premii, nie?
Czy
Możemy dostać pokojem gościnnym, tak? Stojak na broń.
znam?
Aha, 500.
Oczywiście.
Czyli musimy jeszcze to dokupić wszystko. To jeszcze nas będzie kosztować. Ale póki co jest dobrze. Możemy postawić statuetkę, patrzcie. Radosny kijek. Tu możemy postawić turniej pięściarski. Fajnie, fajnie. Czuć, że już to jest chata Wiedźmina. Co tam u Marlenki?
Dziękuję, że pozwoliłeś mi
Marlenka się cieszy i se gotuje. Dobrze, nie? Tak naprawdę tutaj teraz nam się pojawiły te rzeczy, ale one nam się pojawiły jakby pod tym, nie? Te laboratorium całe. Dobrze. Patrzcie, tutaj mamy ostatni questik chyba poboczny. W ogóle zobaczmy, gdzie to jest. Patrzcie, wszystko fajnie się składa, bo od razu tu będziemy robić sobie te nasze zadania poboczne. Znaczy nie zadania poboczne, tylko jak to się nazywa? Znaki zapytania. Dobrze, kochani, na ten moment serdecznie dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie. No i stay tuned z kanałem. Pozdro!